Jenio, wygrywamy z Kęczaninem Kęty rywalizację do trzech zwycięstw 3-1. Mieliśmy taki mały handicap, tak przynajmniej zakładaliśmy przed tymi dwoma meczami w hali sportowej Częstochowa. No i udało się go chyba wykorzystać. Jak ty na gorąco oceniasz te dwa spotkania, które tutaj odbyły się w miniony weekend w Częstochowie?
No te dwa spotkania oceniam całkowicie różnie, bo wczoraj myślę najlepszym naszym elementem to była zagrywka, gdzie praktycznie 2,5 seta nie pozwoliliśmy rozgrywać swobodnie Kęczaninowi akcji, a ten mecz to był taki mecz typowy, gdzie myślę jednej drugiej drużynie trochę nie idzie, gdzieś te nerwy się pojawiają, taka szarpana gra. No ale cieszy fakt, że już kolejnego seta, w którym przegrywamy jakby kluczowego, potrafimy wyciągnąć i cieszymy się z awansu z trudnej grupy.
Tak jak mówisz, były momenty różne, jeśli chodzi stricte o poziom siatkarski, ale chyba takiej woli walki i serducha zostawionego na boisku odmówić nam nie można, bo to już jest któryś raz w tych playoffach, gdzie potrafimy odrobić 5-6 punktów i ostatecznie wygrać seta.
Tak, myślę, że od paru tygodni można zauważyć u nas jedną prawidłowość, że gdzieś ten team spirit powstał na boisku, gdzieś się wspieramy, nie ma takiej pretensji, która może gdzieś się pojawiała czasem na początku sezonu. Widać, że tutaj, zwłaszcza w tym meczu, każdy miał swoje słabsze momenty. Nie było widać jakichś złych min do kolegów, tylko każdy się wspierał, klepał po plecach i każdy z nas z tych trudnych momentów wychodził, więc to jest naprawdę na plus i jest dobrym prognostykiem na następne turnieje.
Taki miły dodatek jeszcze do dzisiejszego spotkania, czyli statuetka Stoelzle MVP meczu. Gdzieś tam na półce w domu, na szafce jest miejsce, żeby tą cenną jakże nagrodę postawić.
Tak, no, miejsca jest coraz mniej, ale <laughs> jeszcze trochę jest. No zawsze jest to miły dodatek do gry. Jednak uważam, że niekoniecznie mi się należał w tym meczu, bo też miałem swoje słabe momenty, ale cieszę się, że dostałem i dzieci będą się cieszyć, jak wrócę do domu.
W takim razie będziemy musieli porozmawiać z komisarzami w postaci sztabu szkoleniowego, ale gratuluję zwycięstwa i nagrody MVP.
Dziękuję.